Marcin Naruszczka przed galą KSW 22, przed swoim drugim występem w Federacji KSW. Muszę od tego zacząć, bo przed tą pierwszą walką... Muszę od tego zacząć. Przed tą <laughs> pierwszą walką najwięcej mówiono o wadze, o tych wszystkich kwestiach związanych z kategorią wagową. Teraz jest trochę inaczej, ale i tak czy inaczej jakieś tam kłopoty z wagą, czy jak to wygląda?
No ja mam sporo klocków do zrzucenia, bo wcześniej się biłem 7,7, teraz się będę bił do 80, no to jest 3 kilo, które mi życie ratuje i kręgosłup mój przede wszystkim, który niestety strasznie dostaje w kości, jak tam zbijam. No ale jeszcze tych kilogramów trochę zostało. Suchy jestem jak susynka, tak, rodzynek. No ale co, no już tylko dzień, dwa i jest po wszystkim.
No właśnie, przed tamtą walką te wagowe różne perypetie spowodowały również jakieś właśnie zdrowotne, poważniejsze takie różne kłopoty.
Znaczy ja powiem tak, po pierwsze, że do tamtej poprzedniej walki ja podchodziłem bez jakiegoś tam większego zaplecza wiedzy odnośnie żywienia. Teraz się zajęłam, no, firma Iron Horse i w ogóle moje guru od żywienia, pan Marek Ciołek, który mi to wszyściutko rozpisał, jak ja mam jeść, kiedy mam jeść, ile kilogramów zrzucać i to miałem rozłożone przez cały okres przygotowawczy. Czyli to też no, dużo zaoszczędziło zdrowia. No to już jest plus, nie? No i dodatkowo troszeczkę wzmocniłem te fizjoterapeuta się mną zajął, mój kolega, pan Jakub Stępnik, który po prostu połączył te mięśnie, które były słabsze, które przy zbijaniu po prostu najwięcej dostawały w kość. No i jakoś tam się trzymam, no. Jakoś tam mnie połatali.
Zabrzmiało to tak troszeczkę z taką pewną grozą, no ale rozumiem, że tak musi być. Jeśli chodzi właśnie o przygotowania, o ten okres przed tym najbliższym pojedynkiem, czy jesteś zadowolony i jak oceniasz, jak się przygotowywałeś, byś mógł trochę opowiedzieć?
Wiesz co, no powiem krótko, no ja przygotowania, jestem dosyć zadowolony, oczywiście czegoś tam zabrakło, ale pierwszy raz jakoś tam w swojej karierze udało mi się przepracować pełny okres przygotowawczy, co jest może trochę dziwne, bo ja mam już rekord tam 12 walk zrobionych, a z amatorskimi to kostu. No ale w końcu zrobiłem jakiś tam cykl przygotowawczy, zobaczymy, jak to będzie wyjdzie w walce. Przygotowania toczyłem w paru miejscach, bo tak jak mówię, no nie mam jakiegoś tam głównego trenera, bardziej koledzy mi pomagają. No i pomogli mi koledzy z Nastula, tutaj klub w Warszawie, z klubu Allianz Team Warszawa, Mataleo Wołomin, no to tam akurat jest mój klub, no i nie można zapomnieć tu o Olsztyniakach, tak, czyli tam o całym Arachionie, Pawle Derlaczu i Szymonie Bońkowskim, trenerom, moim dawnym trenerom, jeszcze z Olsztyna. No i Mamet oczywiście, nie? I Aswan i tam cała ta śmietanka najlepszych zawodników.
No to jeśli z taką śmietanką się trenowało i tak się przygotowywało, to chyba rywal powinien się bać przed tym pojedynkiem.
Nie no, czy mi się bać? Jak się bał, to już przegrany jest na starcie, no to wiesz, to chyba nie może się bać, no.
No właśnie, jak oceniasz swojego przeciwnika? Pewnie tam jakoś też masz jakąś wiedzę, oglądałeś, obserwowałeś, co prezentuje.
Solidny zawodnik, długo na rynku, z karierą jakąś tam, ze sportem już długo, bo wcześniej coś tam miał jakiś tam z ciężarami, później kariera w parterze, czyli generalnie tam coś potrafi. Od jakiegoś czasu widać, że stójkę mocno pracuje nad stójką, widać, że trener ich tam układa, poukładany, w każdej płaszczyźnie może zagrozić. Co jeszcze powiedzieć? Pracuje nad wydolnością, bo wcześniej była tam dosyć słaba, teraz już chyba się poprawia. Myślę, że wyjdzie 100% zmotywowany. No i co mam powiedzieć? Ja tak jak ja, no i czyli myślę, że będzie dobra walka.
To już twój drugi pojedynek, tak jak o pierwszym wspominaliśmy, jak teraz tak z perspektywy to oceniasz? Oczywiście poza tymi kłopotami, o których już mówiliśmy, tam jeszcze czegoś zabrakło, jak to widzisz teraz?
Wiesz co, no zabrakło dużo w tamtym pojedynku, tak? No, tam Borys mnie wypunktował. Osobiście tam ja byłem wycieńczony, no najwięcej mi zdrowia zabrakło, tak? Bo ja nie, sercem się biłem, ale już nawet serce już mi później nie po prostu mięśnie nie dały wstać do góry, pomimo wszystkiego. No ale to też tak, no co mi dało? No nauczkę mi dało dużo. No.
Teraz nie tylko przygotowywałeś się oczywiście do tej walki, wspomniałeś, tutaj masz własny klub i już też pierwsze jakieś tam sukcesy na koncie podczas zawodów między innymi amatorskiej ligi MMA, już tam twoi zawodnicy troszkę przynoszą splendoru klubowi.
No to dziękuję, że akurat pamiętasz. Nie, przynoszą nawet teraz zawody, też coś tam powygrywali. Mam trochę tych już i zawodników. No jeden z zawodników, który też się obija, Patryk Nowak, między innymi dzisiaj mój amator rzucał mnie po całym ringu, tak więc to są, takich amatorów mam też dosyć mocnych. Co prawda on jeszcze poza tym rzucaniem za dużo nie ma, ale ma twardą głowę i rzucić potrafi, tak więc niektórzy mogli zobaczyć, co potrafią amatorzy z Mataleo.
No właśnie, to tak, jeśli mówimy o tych różnych planach, o klubach, to o klubie twoim, to powiedz właśnie, jak to wygląda, jeśli ta walka teraz oczywiście, a potem jakieś jeszcze ewentualnie na ten rok już plany są wstępne, czy jeszcze nie? Walka w Niemczech oczywiście.
No Niemcy. Wiesz co, no nie mam, na drugą połowę nie mam. Chciałbym zrobić w tym roku 4 walki. 4-5, bo no jestem starym koniem, mam 3 dychy na karku, to młodzieniaszki dobijają i ja muszę się bić. Ja muszę bić się co miesiąc, co półtorej muszę się bić, żeby nie zardzewieć, bo później ciężko naoliwić. No mówię, no co, no czekam, czekam, czekam. Jedną mam jeszcze w zanadrzu i czekam na następną.
Czyli co, powodzenia w takim razie na KSW i dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, miło było.
Dzięki.